A to jest kolejny odcinek z Minecraft Survival. I dzisiaj planowałem iść do Netheru. Po poprzednim odcinku to pochodziłem trochę po kopalni. No i zrobiłem portal. Pytacie, jak zrobiłem portal? Metodą, że na przykład stawiam wodę, a na wodę stawiam lawę. To jest bardzo fajna metoda. Tu mam nawet wieczne źródełko. Tu jest mój oczywiście portal, mój piękny. No i dzisiaj w tym odcinku będę chciał zobaczyć, czy może gdzieś koło twierdzy mnie zrespi. Więc ja odpalę już może portal, a wy zostawcie łapkę, suba z dzwoneczkiem. No, będzie mi miło, a ja już wchodzę do portalu. Myślę, że jest dość duży ten portal, bo ogólnie ja zawsze robię jak standardowi, czyli no chyba było 3, 2 na 3, 5, jakoś tak chyba, albo na 4. Dobra, i teraz czekam, niech nie tepnie. Dobra, tepło mnie. O nie. Ja tego nie lubię. Biomu. Czemu mi w ogóle życie zabrało XD? Dobra, muszę patrzeć w dół. Niestety tepło mnie w prawie że najgorszą część. Bo tutaj w tej części, to znaczy no, w takim niebieskim biomie się respią endermany. No i w sumie z jednej strony to jest ok, bo będę miał perły, a z drugiej strony będę łatwym celem, bo nie mam za dobrej zbroi. Dobra, portal jest trochę latający. Dobra, ale rozejrzmy się, o. Na level, ej, przyda się. Bardzo mi się przyda. Aha, dobra. Te endermany, ja nie jestem jeszcze gotowy na walkę z endermanami, ok? Ja jeszcze nie jestem gotowy, więc ja tylko pozbieram level. Trochę będzie słabo, jak mnie jakiś zaatakuje. Ale chyba póki na nich nie spojrzę, to będzie w miarę ok. Tak mi się wydaje. Ogólnie będę chciał też willę z tego zrobić. To już chyba też będzie w innym odcinku już, jak to buduję. Albo czy w ogóle... Zastanawiam się też, jak to będzie wyglądało. Bo jedną ścianę bym chciał w ogóle zalać lawą i to powinno w miarę ok wyglądać. Aha, super. Tak jak widać, lawa leci.
Ale to chyba zatkam na S, na łatwo. Zatkam? Nie, nie zatkam. A, zatkałem. A jednak. O Boże, jak to się... Nie, nie patrz, nie patrz. Nie. Czemu one się tak respią, że muszę się na nie patrzeć? Może mi ktoś to powiedzieć? Teraz idealnie się do mnie odwracają, ale mam lagi, nawet na normalnym świecie. Jezu, co ta lawa robi? Czy to bije Dlaczego mnie bije Enderman? O nie! Dobra. Zgaszone. Może mi ktoś powiedzieć, czemu mnie bije Enderman? Tutaj normalnie trzeba cały czas chodzić z mieczem w łapie. Ale nie tego jest cel mojej wędrówki dzisiejszej. A ja tu przyszedłem po twierdzę. I fajnie by było odnaleźć tę twierdzę. Więc no, dawać twierdzę. Zobaczmy w ogóle, czy może gdzieś tutaj, bo to przecież Jezu, ten jeszcze tu się pali. Aha, tu mamy morze lawy. Trochę słabo. Dlaczego jestem w takiej prawie że najgorszej... Czy ja dobrze widzę? Czy ja dobrze widzę? Tam jest taki... Co to jest za biom? Pierwszy raz ten biom widzę. W Minecrafcie w ogóle. Widziałem tylko czerwony, niebieski. Tyle z mojej znajomości. Jasne, bloki. Kurczę, nie przygotowałem się trochę. Ale, ej, przecież mam złotą rzecz na sobie, więc mnie chyba nie powinny ogólnie, jak spotkam pigliny, to nie powinny mnie atakować. Ogólnie, bo mam złotą klatę. No, przynajmniej powinni. Ale czy tak jest, to nie wiem. Zaraz możemy się przekonać, o ile jakiegoś tu spotkam. Aha, dobra. Pierwszy raz ten biom widzę. Co to jest? Tam takiego czerwonego. Nie wiem, boję się. Boję się. Ale kto nie ryzykuje, szampana nie pije oczywiście. Tylko piccolo w moim... O Boże, to ja... A w sumie? No ja zatkam to za... O nie. Słyszę tu gasta. Nie wiem, czy wy też słyszycie. A jeśli nie, to nic na to nie poradzę. Ale słyszę gasta. O Boże, ile tu lawy, idź sobie. Idź sobie, nie chcę cię. No nie, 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 nie. Nie, one są najgorszym mobem ever. No nie. Dlaczego? Dlaczego mnie każdy tutaj atakuje? Jestem tu dopiero niecałe 3 minuty.
Niecałe tutaj 3 minuty i mnie wszystko atakuje. Atakuje mnie tutaj wszystko, co się da. Okej, dziwnie ten biom. Ale... Może to coś... Może ten gaz też mnie nie atakować? Proszę. Jasne. Jedzenia jeszcze nie mam, nie mam jak się odradzać. Dobra, jestem gotowy, wal. No i teraz nagle mnie wali. Nie walnie tą kulą. Jezu, idźcie sobie. Słaby jestem do przeżycia w netherze. Dobra. O Jezu, nie. Nie strasz. Nie strasz. Ale... Nie no, serio? Przecież ja zginę. Zginąłem, dobra. A może? Od tyłu proszę mnie nie atakować. Teraz. Dobra. Mam bardzo mało życia. No nie. No chodź. Chodź tu. Nie, nie ma mnie. Chowam się. Nie, nie widać mnie. Nie ma mnie. A ja naprawdę nie mam nic do jedzenia. Jestem naprawdę bardzo inteligentny. Nie zabrałem do netheru żadnego jedzenia. No mam jedno serduszko. Tak naprawdę jeden upadek z wysokości i nie żyję. Jeszcze będzie bomba, jak wpadnę do lawy. To już w ogóle będzie jak dla mnie hit. Więc teraz muszę jakoś dostać się na dół. O Jezu, prawie do lawy wpadłem. Dobra, uciekam do portalu chyba. Nie, to nie był dobry pomysł, żeby tutaj teraz odwiedzać Nether. To był bardzo zły pomysł. Ja nie wiem, po co ja w ogóle tu wchodziłem, skoro ja nawet przeżyć tu nie potrafię. Gdzie ten portal? Gdzie jest mój portal? Przecież tutaj przybiegłem, no. Gdzieś tu powinien być mój portal. Ja chcę mój portal, no proszę, no. Dajcie mi chociaż do tego dotrzeć.
Ej, no nie mówcie, że się zgubiłem. Ej, no to lipa. Nie zgubiłem się, o Boże, dobra. Ja już się bałem. Przecież ja tam nie doskoczę. Przecież tam nie doskoczę, a teraz spadnę, to będzie po mnie, ej. Słaba akcja z tym netherem. Jak dla mnie. Jeszcze teraz tutaj spadnę i będzie po mnie. No nie. Po co ja tu w ogóle wchodziłem? Jak ja mam teraz zejść? Możecie mi powiedzieć? Albo dobra, mam pomysł. Dobra. I teraz tak. Prawdopodobnie tutaj powinno być drewno. I tak zejdę. Jedyny plus na razie z tego dostała... O nie. Przecież tutaj też zginę. Dobra. Nie chcę tutaj stawiać bloku. Nawet nie wiem, jak ja tutaj postawiłem. A dobra, tu jest drewno. Już się bałem. Dobra. Idę do portalu. Ale słabo. Ten odcinek to ja nie wiem, to mi kompletnie on nie wyszedł. Gdzie mój portal? Tutaj chyba powinien być. Przed chwilą widziałem tu mój portal. Można mi powiedzieć, gdzie on jest? Tu jest. Ja nie chcę na razie chodzić do netheru. Muszę mieć lepsze itemy. Jeszcze jestem na takim idealnym biomie, że to same oddychanie to ryzyko. No nie. Naprawdę to słabo, słabo mi to wyszło. Przecież mam pół serduszka, a tu jest jeszcze pełno ognia. Nie wiem, po co ja to podpalałem. O! Dobra. Jestem pro player. Jednym serduszkiem z Minecrafta. Normalnie. To jest szok. Ale ja chcę tam tutaj. Jezu, nawet biegać już nie mogę. Dobra. Szybko. O Jezu, dobra. Ja jeszcze chwilę ogarnę i będę za chwilę. Dobra, ogarnąłem sobie takie małe jedzenie. Życie mi się zaraz odregeneruje. I naprawdę to film wyszedł, znaczy film. Mój pobyt w Netherze wyszedł bardzo słabo. Będę musiał zrobić tutaj jakąś farmę jedzenia, bo nie jest fajnie, jak prawie umiera.
Będąc z jednym serduszkiem. No to nie jest fajne, albo na przykład gdy tam są szkielety. Będę musiał to rozświetlać, wszystko powstawiać. Czy ja chcę tam wracać? Nie teraz, ale teraz, w tej chwili mógłbym tutaj zrobić sobie jakąś małą zagrodę. Tak myślę. Tylko najpierw muszę zrobić takie małe prowizoryczne pole. Najpierw, gdzie będę miał no, zboże ogólnie, takie bardzo potrzebne rzeczy. Mam tu nawet ziemniaka, przyda się. Mam tutaj jakieś drewno, mam tu w ogóle jednego obsa, nawet nie wiedziałem. No i dobra, no to ja sobie teraz motykę zrobię drewnianą. Albo nawet, dobra, nawet kamienną zrobię, żeby na dłużej mi starczyła. Tu mam. No i trochę mi żal tego, bo naprawdę filmik miał być fajny, miałem szukać twierdzy, a teraz nagle robię co innego. I sam się tak naprawdę wygłupiłem przez to. Jedyne co ja teraz mogę zrobić w sumie, no to pociągnąć filmik do takich 20 minut max, żeby coś w ogóle się w nim działo. Myślę, że to powinno być w miarę dobre, żeby filmik nie trwał tak krótko, ale też nie za długo, no. No bo kto by chciał na przykład oglądać taki naprawdę film taki długi, to jest to na przykład o jednej rzeczy, no to nie, no to jest w ogóle bez sensu. No dobra, no i tutaj na razie będzie ziemniak. A obok ziemniaka myślę, że od razu postawię no nasiona pszenicy. A tutaj zaraz doleję też wody. Tak, zaraz w ogóle wam pokażę jeden sposób, jak można wodę brać i zrobić takie jeszcze mniejsze wieczne źródełko. Tylko to będzie bardzo szybkie. To będzie akurat na takie pole. Oczywiście trzeba wykopać, nie wiem jak to nazwać, no jedną kratkę długości, czy jedną kratkę, no taki długi, nawet nie wiem jak to nazwać. Robicie taki ala dół, czy nie wiem, taki ala dół, no coś takiego robicie. No i po prostu lejecie wiadro. I jak potem to niby leci, no to patrzcie, biorę stąd i tu. Widzicie, i tak mogę właśnie stawiać szybko, no i na przykład nie muszę cały czas biegać do źródełka. To jest naprawdę przydatne. I no zaoszczędzicie na przykład czas przy tym. Trochę obiłem dzisiaj tarczę.
Będę w ogóle też chciał zrobić eksplorację cave'a. O Boże, oni tam jeszcze są. Załatwię ich później. Eksplorację cave'a jakiegoś. No i gdzieś własną kopalnię bym tutaj zrobił, no bo mam już żelazny kilo, więc diaksy mogę kopać. Tylko potrzebuję kopalni. Bo takie cave'y, no to mogę się na przykład zgubić, a nie raz się gubiłem. Mam taką świetną orientację. No, nie, niezadowolony jestem w ogóle, aż mi zabrało mowę na dzisiaj. Wiem co może. Właśnie ja mam w ogóle te dwa bloki złota, one są z tego portalu. Bo pod portalem... Tutaj pod portalem... Nie, to nie tutaj, sorry, pomyliłem dziury. Pomyliłem cave'y. Tutaj. Tu były te dwa, znaczy powinny być trzy złota, ale jednego nie wykopałem. Albo wykopałem i zgubiłem, nie wiem. O nie. O Jezu, normalnie parkurowiec. Ale tak, tutaj powinno być złoto, ale już go nie ma. A złoto jedno było tutaj. Nie, sorry, tutaj i tutaj, gdzie się to pali. Bo tutaj i tutaj była lawa. Dobra, znowu się podpaliłem. Nie, no to jest piękne po prostu. Pięknie. Palę się do roboty. Palę się do roboty, jednym słowem. No i co? Teraz to może w sumie zrobię jakąś zagrodę. Pozbieram jakieś drewno, nie wiem. Zrobię płot, furtkę, no i takie typy bardziej, no tak, żeby to wyglądało jak zagroda, to no, tak naprawdę to jest zwykły survival. Zastanawiam się, czy jakichś modów na przykład nie dodać, byłoby ciekawiej, ale nie mam jakichś fajnych jeszcze, szukam. Jak będę miał, no to zrobię na pewno z tego odcinek. Możecie mi napisać, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć, jak na przykład testuję jakieś rzeczy. To będę wiedział już wtedy, czy robić, czy nie robić. No i w sumie to tyle bym na razie chciał powiedzieć. Nie mam pomysłu, o czym mówić. Dobra. Płoty. Jedną furtkę i płoty. 21 płotów na... To wystarczy. To ogólnie powinno mi wystarczyć. Zobaczę. Zobaczymy, jak będzie w realu. Czy wystarczy, czy nie.
No dobra. Tak. Będę musiał w ogóle dach dokończyć. Ja od tamtej pory, gdy zbudowałem ten domek, to jeszcze nie zrobiłem tutaj dachu. Ja nie wiem dlaczego, może sobie zaraz bym zrobił. Dobra, tutaj. No a tutaj może zrobię wejście, o. Potem furtkę raczej bym usunął i bym wstawił szybko płotek, żeby mi te zwierzęta nie pouciekały, na przykład jak będę tak wchodził i wychodził. W sumie to okej. Może to niech zostanie otwarte, może coś się złapie, bo na razie nie mam jak to przygarnąć. A może? Przecież, ja to już wiem, jak ja to zrobię, dobra. To są moi best friend. Przynajmniej byli tutaj. Serio? Teraz ich nie ma? Teraz serio ich tutaj nie ma. Nic mi dzisiaj po myśli nie idzie. Naprawdę. W sumie mogłem wcześniej ich zabić, dobra. No cóż, mówi się trudno i żyje się dalej. W Minecrafcie. Ale chyba mam w skrzynce, bo ogólnie to bym zrobił coś takiego, żebym wziął mączkę kostną i bym krowy chyba. Sobie bym zrobił farmę krów, ale nie mam nawet. Nawet nie mam tutaj mączki kostnej. No dobra. Mam tu jakieś drewno? Oczywiście, że nie mam. Więc ja idę, zbiorę jakiś jeden kawałek teraz drewna. Chyba. Prawdopodobnie. No i chyba filmik będę mógł już powoli kończyć, bo naprawdę to ja nie wiem, co ja teraz robię. Po prostu zbieram drewno. Nie wiem, czy ktoś w ogóle to będzie chciał oglądać, ale jeśli wytrzymałeś do tego momentu, to szacun, że w ogóle dotrwałeś, wytrzymałeś to, co ja mówię. No. Więc możesz mnie zmotywować łapeczką w górę, subem z dzwoneczkiem, a ja się z tobą żegnam, drogi widzu.